Hej, hej, hello, z tej strony MrLoliThe i dzisiaj pokażę, jak usunąć aktualizację z Counter-Strike'a z Steama z czternastego lutego dwa tysiące trzynastego roku. A więc wchodzimy w mój komputer, dysk C, yy, program Files, yy, dalej, yy, Valve, Steam, yy, dalej, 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 Steam Apps, Common, Half-Life i usuwamy cały folder, który tutaj jest. Wszystko, co w ogóle tutaj w środku jest. Yy, dalej. Jeżeli yy, chcecie yy, dalej, później pobieramy paczkę Counter-Strike, którą, która będzie w opisie. Wchodzimy do środka. Yy, klikamy w Counter-Strike i kopiujemy to i przerzucamy tutaj. Ja już nie będę tego pokazywał, ponieważ już to zrobiłem. Prze- dam linka do tego. No, enjoy. Subskrybuj, oceniaj i komentuj. Myślę, a w zasadzie jeszcze raz pokażę. Yy, wchodzimy w dysk C, Program Files, Valve, gdzie to jest? Tu Valve, Steam, Steam Apps, Common, Half-Life i już. No to będzie na tyle. Do zobaczenia.